Witajcie w sportowym wyzwaniu Chrumasa, organizowanym w ramach programu dla szkół. Czy już ćwiczycie i nabieracie siły dzięki warzywom, owocom i produktom mlecznym? Zobaczmy!
Hello. Ale super grupa. Na imię mam Marek i dzisiaj zrobimy sobie trening z takiej dosyć nietypowej dyscypliny, mianowicie poskaczemy sobie troszkę na skakankach. Powolutku, powolutku.
W naszej szkole dzieci często spacerują po korytarzach. Jeśli jest piękna pogoda, wychodzimy na boisko, które mamy tutaj blisko siebie. Mamy piękny plac zabaw zrobiony specjalnie dla dzieci z niepełnosprawnościami. Mamy kręgielnię, którą wykorzystujemy, duże boisko, kort tenisowy, także zażywają go mnóstwo, przeważnie na świeżym powietrzu.
Dobrze, brawo.
Co daje dzieciom ruch? Przede wszystkim zdrowy sen, sprawność poprawia się, koordynacja ruchowa. Te dzieci są jakby zdrowsze, bym powiedziała. Także dużo endorfin, pozytywnej energii tym dzieciom daje. Dzisiaj dzieciom na treningu najbardziej podobały się przejścia przez przeplatanie skakanki, przez tą ścianę taką skakanki. To, że Chrumas sobie też poradził. Ja myślę, że dzieci coraz częściej będą używały tych skakanek, bo to była dla nich taka nowość, jak nagrywaliśmy. A dzisiaj poznały wiele ćwiczeń, których my jeszcze też nie spróbowaliśmy, które wykorzystamy na pewno na zajęciach.
I staramy się od góry przejść.
W ramach programu dla szkół dzieci otrzymują mleko, zdrowe przekąski, takie typu jak owoce. Dzisiaj otrzymaliśmy na przykład marchewki, są to kalarepy, czasami otrzymujemy truskawki, jabłka, dostajemy zdrowe napoje, czyli są to soki, maślanka była też również. Jedzenie jest podstawą tego, żeby zdrowy ruch można uprawiać.
Bardzo ładnie ćwiczyliście. Zaangażowanie super. Powiedz, co się tobie najbardziej dzisiaj podobało?
Chrumasek. Podobało mi się skakać na skakance.
Skakanie.
Mi się podobały zajęcia. Skakanie. Ja kocham Chrumasa. Ja lubię marchewkę. Ja lubię truskawki.
Sportowe wyzwanie Chrumasa trwa. Wejdź na stronę wyzwaniechrumasa.org i zagłosuj na najciekawsze ćwiczenie ze skakanką.